Wyciągnąć w sumie.
Będzie na pewno.
Zwłaszcza, że to było dużo bliżej brzegu niż teraz.
Będzie miał prolog.
Ty, patrz!
Ale fajnie to motoru. Tak jak z motylem wczoraj pływałam, jak tak na maksa
Tak.
Ten kapok jest?
ciągali.
Duży. Ten po Andrzeju?
On jest inżynieryjny.
A, inżynieryjne to wielki.
Tak, wielki.
A to czerwony na razie tutaj.
Będziesz musiał wujek nałożyć ten zobaczymy.
Daj linę. Daj linę wujek, co? To ja może przerzucę.
Jak tam?
Ja nie wysiadam.
Krystyna powiedziała, że nie wysiada.
Ja nie wysiadam.
Ona nie wysiada.
Motyl!
Jest ekstra.
Ale ciocia będziesz musiała kręcić.
Gdzie?
O, chyba dużo.
Kamerą. Dawaj, motyl.
Lepiej nie.
To w ogóle nie buja.
Chyba musisz, nawrót musisz zrobić.
Nie, tam jest fajnie.
To w ogóle nie buja tak jak jest.
Chyba że na kółko i pchnę kółko do ciebie.
Coś. Kryniu, popatrzymy jak jeden na tym, na kole.
Nie. Dobra.
No tak.
No to pchnij.
Ja trzymam.
To ja teraz z Krynią na kole.
Tak.
A, łap tę linkę.
A.
O.
Samą linkę, po co mi koło dajecie?